Powiatowo-gminne Święto Plonów w Śmiglu miało bardzo atrakcyjną oprawę. Gmina Śmigiel i powiat kościański wróciły po przerwie do organizacji imprezy, która honoruje rolników i ich ciężką pracę.
Miejscem zbiórki uczestników dożynek zaproszonych gości był plac targowy w Śmiglu. Właśnie stąd uroczysty dożynkowy korowód wyruszył, by świętować dożynki 2015. Uroczystą oprawę korowodu zapewniła Młodzieżowa Orkiestra Dęta ze Śmigla. Obserwujący korowód mieszkańcy Śmigla mogli podziwiać także najnowszy sprzęt rolniczy.
Dożynki to najważniejsze święto dla rolników, najważniejsze święto, które tak naprawdę wieńczy ich trud pracy na roli, który dzięki nim możemy spożywać chleb i te dożynki, które się w tym roku odbywają, są powiatowo-gminne, są z wielką pompą. Mam nadzieję, że się spodobają ludziom. No i pogoda nam dopisuje, myślę, że święto się uda.
Tegoroczne żniwa były wyjątkowo trudne, przeprowadzane w zasadzie w warunkach klęski żywiołowej z powodu suszy i braku opadów deszczu. Tym bardziej rolnikom należą się wyrazy podziękowania i szacunku.
Pogoda po raz kolejny pokazała, że my ludzie jesteśmy takim małym trybikiem w tym wszechświecie i praktycznie wszystko zależne jest od sił natury. Susza jest przeogromna, odczuwamy to wszyscy. Tym większe uznanie dla nas i również dla pracy rolników, bo w tym ciężkim okresie jednak musieli się rolnicy bardzo napracować, żeby zebrać chleb, który my wszyscy będziemy oczywiście spożywać.
Korowód dożynkowy ruszył ulicami Śmigla w kierunku stadionu miejskiego. Na jego czele poczty sztandarowe, poczet konny, żeńcy wielkopolscy, przedstawiciele władz powiatu, gmin oraz zaproszeni goście.
Dożynki, które dzisiaj organizujemy w Śmiglu, po ponad 10 latach przerwy w organizacji dożynek powiatowych, chcemy nawiązać do tej tradycji, która kiedyś była w pierwszej kadencji Rady Powiatu. Pamiętam jeszcze jako radny Rady Powiatu, wówczas byłem przewodniczącym Komisji Rolnictwa, także z radością wracamy do tej tradycji. Myślę, że dzisiejsze dożynki w Śmiglu zapoczątkują nową jak gdyby erę w organizacji dożynek powiatowo-gminnych. Idea jest taka, żeby co roku te dożynki powiatowe organizować w innej gminie, abyśmy na zewnątrz pokazali, że jednak wspólnie również możemy coś zrobić.
Nieodłącznym atrybutem dożynek są wieńce uplecione z tegorocznych zbóż oraz bochny chleba upieczone ze zbiorów tego lata. Pierwszym punktem uroczystości dożynkowych w Śmiglu była msza święta. To tradycja, by Bogu dziękować za plony i prosić o łaski w następnym roku. Dziękczynną mszę odprawił ksiądz dziekan Krzysztof Mizerski. Szacunek dla chleba jest częścią polskiej tradycji.
Jakże wielu Bierze chleb, gdy zaczyna kroić ten chleb, łamać, czyni na chlebie znak krzyża. Odwraca chleb nożem czy palcem czyni znak krzyża. Błogosławi ten chleb, dziękuję Bogu za ten pokarm, że nie jest głodny.
Dożynkowe wieńce zostały złożone na ołtarzu i poświęcone. Starostami dożynek w Śmiglu był Cezary Lisowski. Starosta wraz z żoną Sylwią i trzema synami prowadzi gospodarstwo rolne w Olszewie. Przejął je od rodziców. Starościną była Barbara Skrobała, prowadząca gospodarstwo z mężem Krzysztofem w Morownicy. Starościna także przejęła gospodarstwo od rodziców. Gospodarstwa starościny i starostów są wzorcowo prowadzone, zmechanizowane. Z rąk Barbary Skrobały i Cezarego Lisowskiego wieniec dożynkowy 2015 przejął starosta powiatu kościańskiego Bernard Turski.
Przynosimy w darze wieniec, owoc tegorocznych plonów. Przyjmijcie go, strzeżcie do przyszłego roku.
Tradycją dożynek jest także dzielenie się chlebem przez władze gmin i powiatu. To symbol i życzenie, by chleb był dzielony sprawiedliwie i by nikomu go nie zabrakło.
Oto macie bochen chleba, krajcie nim nie dużo, nie mało, aby dla wszystkich starczało.
Uroczystości dożynkowe uświetniły występy zespołów. Dla gości zagrali m.in. Żeńcy, Kapela Dudziarska oraz zespół Semplicze.
Gościnna jest Wielkopolska, tę prawdę każdy zna. I piękna jest Wielkopolska, i Pana Tadeusza szlak.